Uponor Uni Pipe Plus to pierwsze na świecie rury wykonane w technologii bezszwowej. Nie posiadają one szwów łączących warstwę aluminium, dzięki czemu nie ma słabych punktów. Nowa technologia podnosi bezpieczeństwo, ułatwia montaż rur oraz zmniejsza koszty eksploatacji.
Bei Uni Pipe Plus ist es so, dass ich nichts derartig Gleiches kenne, weil die Flexibilität halt sehr hoch ist.
Uni Pipe Plus to wyjątkowe rozwiązanie. Rury są bardzo elastyczne i giętkie, dzięki czemu ich instalacja jest niezwykle łatwa.
Die Biegefähigkeit und Flexibilität ist einzigartig.
Technologia ta wyznacza nowe standardy wydajności i funkcjonalności. W porównaniu do innych rur zdolność gięcia jest o 40% wyższa, dzięki czemu montaż przebiega szybko i łatwo. Bezszwowe rury Uponor wytwarzane są w całości metodą wytłaczania. Dzięki opracowaniu jednolitej warstwy aluminium rura Uni Pipe Plus daje większe możliwości montażu, łącząc zalety rur metalowych i tworzywowych w jedno przyszłościowe rozwiązanie. Rura Uni Pipe Plus jest w pełni kompatybilna z obecnie stosowanymi systemami firmy Uponor. Instalacje z użyciem tej rury pozwalają na zmniejszenie ilości niezbędnych narzędzi, akcesoriów i konstrukcji wsporczych.
Da die
Inne rury są bardzo mało elastyczne, więc w tym miejscu musielibyśmy zainstalować dwa lub trzy kolanka.
Rohrrahmen sehr steif sind, müssten wir hier jetzt mit Fingern arbeiten. Ein Bogen, zwei Bögen, drei Bögen.
Z Uni Pipe Plus nie jest to konieczne.
Das bleibt uns hierdurch jetzt erspart.
Uponor Uni Pipe Plus. Technologia bezszwowa.